Ho, ho, ho. Ho. Cześć widzowie. Właśnie na 4Life spadł śnieg. No śniegu nie lubię. Nie wiem jak wy. Także no też trochę na serwerze się zmieniło. Już po samym tytule widzicie, co za autko dzisiaj będę miał na projekt. A raczej już mam. Także co? Mamy tutaj Ziona. To jest 1.6. Jedyny co ma to zmienioną rejestrację i czerwony zegar. Znaczy no taki czerwony zegar to zbytnio nie jest, ale taki jakiś taki różowawy. No ale dobra. Bullet od razu też się zmienił. Zostało coś do niego dodane. No, teraz jak widzicie dodałem LPG do niego. Bo w sumie pomyślałem, że skoro go nigdy nie sprzedam, to niech ma ten gaz. Butla 50 w nim siedzi. Dlaczego nie 75? Bo tak sobie policzyłem, no i tak wyszło, że wolę mieć 50, tak 6K co najmniej w kieszeni. No zostanie na paliwo. Tak jak teraz też mam jeszcze Faggio. Faggio to jest, proszę, to jest 1012 ID. Dostałem je w rozliczeniu za Elegy. Bo jak Elegy sprzedałem, to właśnie jeszcze dostałem Faggio oraz gotówkę. Także no, czy Faggio, może Faggio sprzedam, tylko że to jest wiadomo 10-12 ID. Tak, to nie sprzedam go tak tanio, już miałem kilka propozycji, już normalnie się chciałem śmiać. Chcieli kupić ode mnie go tanio, a tak gdzieś no z 350 tysięcy około wzwyż mogę za nie wołać. Także no jeżeli będzie dobra propozycja, nie wiem czy na forum wstawię, kto tam da lepszą ofertę, to sprzedam, czy w grze, no zobaczymy, jeżeli będzie dobra oferta, to go sprzedam. Jedyne co to ma właśnie pomarańczowy licznik oraz lampkę ma pomarańczową. A tak poza tym to nic, no. Stówę pojedzie. UP1 do niego nie wrzucimy. No jedyne używam tego Faggio, żeby zajechać do urzędu, odebrać wypłatę frakcyjną. Tak, a tak czasami, no nie wiem, po mieście sobie pojeżdżę, ale rzadko, przeważnie to już wolę jechać z samochodem. Także no widzowie, teraz sobie pojedziemy do tunera. Loli HD na mnie czeka. Już się z nim mówiłem poprzednio Bulleta, jak... O właśnie. No. Trochę rzuca tym autkiem. O. Taki driftowóz. Ludzie mówili, że najlepiej wrzucić do niego UP2, bo z UP1 no... Znaczy no bez UP2 to taka kij nie jazda, bo on to bardzo trochę rzuca. Teraz sobie tylko odbiorę pieniążki. Kaska widzowie odebrana, no więcej nie mam. Zrobimy taki lekki tune. Nic więcej. Zniżka na stałych klientów, a dziękuję bardzo. Daj kasę.
No. Polecam tunera ponownie Loli HD. Nara. Dzięki jeszcze raz. Dobra, zobaczmy teraz wstawmy tego na wszystkie koła. A właśnie, zanim włączymy, zobaczmy, ile on pojedzie, bo szczerze mówiąc ja nie pamiętam, ile on w ogóle jedzie. Dobra. Zobaczmy, ile on ma VMAXa. Bo nawet jeszcze VMAXem nim nie jechałem. Teraz jak ja to nagrywam, to jest 12 grudzień. O, 160. Dobrze. Jak ja to nagrywam, to jest 12 grudzień, 12:50. Pozdrawiam wszystkie osoby na serwerze, które są w tym czasie. I dzień wcześniej go kupiłem i wstawiłem do przecho. I pozdrawiam oczywiście osobę, od której kupiłem tego Ziona. Dobra, zobaczmy, ile on pojedzie z tego. On miał 160. Zobaczmy, ile teraz. Dwie paki. No to git. O, trochę lepiej się buja. Czy no nie, że się buja, ale no już widzowie, o wiele lepiej się nim jeździ. Naprawdę. Czy Zion będzie kiedyś na sprzedaż? Od razu pytanie. No kiedyś może sprzedam. Tylko najpierw, no wiadomo. Czy będzie coś tutaj zmieniane jeszcze? Myślę, że wizualnie nie będzie. Zion jest czarny. Tak jak wszystkie moje auta. No rejestrację właśnie nie wiem, jaką dać. Może dacie widzowie pomysł na rejestrację. Bo już mam pomysł na kolejną jedną rejkę, ale to będzie na inny samochód. Wizualnie go nie będę zmieniał. Jedyne, no gazu też nie będę montował. Gaz będzie bez gazu. Bo to auto czuję, że ono chyba nie będzie ze mną na zawsze. Chociaż no, rejka BMW 60. Chociaż nawet nie wiem, czy to auto wygląda. O, no i świetnie, już uszkodziłem. Także sobie teraz pojedziemy naprawić. No, od ostatniego wypuszczenia odcinka trochę się zmieniło. Właśnie teraz tutaj przynieśli z San Fierro. Mam nadzieję, że zmieszczę się tam. Nie wyjadę później. Dobra. Trochę się zmieniło się na przykład to, że teraz siedziba San Andreas Police Department została przeniesiona z Downtown San Fierro do właśnie Los Santos w okolice Commerce. No nie powiem. Ładnie to tu wygląda. O, blip. <laughs> Nie możesz tutaj pracować. Smuteczek. Nie wiem, co tego tutaj mamy. No, jedno wiem, że tutaj już dalej nie przejdziemy, bo już nie jestem pracownikiem... Nie jestem pracownikiem SAPT. No może kiedyś będę. Zobaczymy. Tu kibel. I ogółem też dodali nową pracę na serwerze. To jest praca sezonowa polegająca na odśnieżaniu dróg, ale ja jeszcze właśnie nie korzystałem jeszcze z tej pracy. Może kiedyś skorzystam, nie obiecuję. I też od razu, kiedy ten Zion będzie zrobiony. Teraz widzicie, to są moje ostatnie pieniążki. To są moje ostatnie pieniążki właśnie na tym koncie. Też niedługo planuję zakup kolejnych punktów premium, to gdzieś z 50k wydam na punkty. O. A przy okazji zobaczymy, ile kosztuje naprawa, bo Bullet to jest naprawdę skarbonka. A to 5,25, 5 sekund plus to, no kurde, tanio, no. Można powiedzieć, że tani samochód. Dobrze widzowie, przy okazji wam, no jak wspomniałem o tej pracy odśnieżania, to zobaczymy co i jak. Znaczy ja zobaczę, bo teraz pierwszy raz zaczynam pracę odśnieżania. Także tego, możesz odśnieżać tylko drogi twarde, no to... No, ciekawe ile w ogóle można tym pojechać na maksa, no. Takie odśnieżanie to taka fajne urozmaicenie, jeżeli chodzi, no teraz, że na For Life dali śnieg. Też właśnie u nas we frakcji w Sara dali, możemy robić też RP właśnie z odśnieżania. Także no mogę, w moim przypadku mogę odśnieżać na służbie i poza służbą. No, taka ciekawostka. No to myślę, odśnieżymy sobie te 5 kilometrów i zobaczymy, ile w ogóle wynagrodzenia z tego będzie. O, cały konwój pojechał. No i dobra, mamy już te 5 kilometrów. Zobaczmy, ile będzie z tego kaski. Ja tylko chcę zobaczyć tylko. Dobra.
Za 5 km 207 PLN. No kurczę, no nieźle. Przeliczyć to na 100 km. No to dobra suma nawet może wpaść. Dobra, odstawiam ten samochodzik. Także widzowie, w tym miejscu się pożegnamy w Angel Pine przy moim nowym nabytku. Także dzięki za obejrzenie. No, zostaw łapkę w górę. Oczywiście, no, jeżeli chcesz. I od razu też powiem, no, pytacie mnie czasami, kiedy odcinek, kiedy odcinek. No ja powiem wam tak, no, z jednej strony wiem, że lubicie te moje odcinki oglądać. Bardzo mnie to cieszy. Tylko też powiem wam, że no, te kiedy odcinek nawet mnie czasem motywuje, żebym szybciej zarobić pieniążki i nagrać ten odcinek dla was. Tylko też wiecie, też nie chcę robić niczego na siłę. Staram się nagrać, ale wiecie, no, na siłę nie chcę robić też, no, tych odcinków, żeby nie były takie zbytnio sztuczne, tak jak właśnie gdy robiłem ten odcinek z Sara. On nie był robiony właśnie tak na siłę, ale no też były komentarze, żeby troszeczkę więcej życia było. Także no będę się starał. Też no dzięki za wszystkie donaty. I też widzowie, jakbyście pytali, dlaczego właśnie nie dałem donate'ów na początku, to jest właśnie spowodowane tym, że właśnie nagrywałem odcinek wtedy, gdy zrobiłem format komputera. Tak. Poprzednie donaty to miałem właśnie przed formatem. Skopiowałem wszystko na dysk zewnętrzny, ale właśnie no niestety coś wchodzę do folderu, gdzie miałem wszystkie kopie, nagle patrzę, folder pusty, także donaty niestety przepadły. Ale no, jest, ja bardzo wam dziękuję za te donaty. W szczególności też pozdrawiam panów SH, to chyba byli. Jeżeli panowie to oglądacie, to no dzięki za zabawę mało, bo panowie wzięli mnie właśnie, byłem na służbie w Sara i dostałem wezwanie, że trzeba auto gdzieś przestawić, odholować, tego typu rzecz. I później się okazało, że trafiłem na mini plan filmowy. Także no dzięki za miłą zabawę, też za donaty, że mogły wam pomóc. I jeszcze raz dziękuję za wszystkie donaty, no i przepraszam, że tak się stało, ale no skopiowałem. No i niestety no coś się nie udało i no niestety przepadło. Także no przepraszam jeszcze raz. I jeszcze też informacja, nie wiem, czy ten odcinek jest ostatni, nie wiem, czy jeszcze się spotkamy w tym roku. Na pewno zrobię odcinek z Sylwestra, tak jak było rok temu. Jeżeli będzie jakieś wydarzenie, zgromadzenie sylwestrowe, no to to zrobię. Ale czy w takim odcinku jak teraz się zobaczymy, no to Nie obiecuję wam. Także no, dzięki za obejrzenie jeszcze raz. Jakbyśmy się mieli już nie zobaczyć na YouTubie, no to życzę wam wesołych świąt. Ho, ho, ho. I do zobaczenia. Siemka.